Witam Was na analizie gry Piotrka Zielińskiego w meczu z Juventusem. Zapraszam do oglądania. Napoli było ustawione w obronie pięcioma pomocnikami, ale często Piotr Zieliński wychodził, aby naciskać jednego z zawodników rozgrywających piłkę, w tym przypadku Pjanicia. To samo robił Fabian Ruiz z prawej strony. Jeszcze jeden taki przykład, gdzie tym razem wychodził do De Ligta, a zaraz potem szybko wrócił do Dybali. Piotrek grał bardzo odpowiedzialnie w obronie, nie pozwalał sobie na zostawanie z przodu, lecz ciężko pracował i wracał, uzupełniając luki. Tak jak w tej akcji, gdzie bodajże Hysaj wybił piłkę wprost pod nogi Pjanicia, a Piotrek szybko wrócił do środka, nie pozwalając zawodnikom Juventusu na proste poprowadzenie akcji środkiem. Tak samo ważna praca przy kryciu pomocników starej damy wchodzących na skrzydło. Tu poszedł cross do Ronaldo, który zgrał piłkę główką do skrzydła. Piotrek poruszał się cały czas blisko zawodnika Juve i świetnie powstrzymał akcję. Przejdźmy do gry w rozegraniu akcji i ofensywie. Ważna była jego rola w wychodzeniu spod pressingu, kiedy współpracował z Insigne i Mario Ruim na lewej stronie. Częste schodzenie do boku, do podania, ale również na skrzydło, kiedy Insigne schodził nieco niżej. Podobnie kiedy Juventus głębiej spychał Napoli, często świetnie radzili sobie w szybkiej wymianie piłki zawodnicy gospodarzy. Podanie z pierwszej piłki do Insigne od Ziela, potem zwrotne do skrzydłowego Napoli i z powrotem na skrzydło. Ostatnie podanie przeciął w tamtej sytuacji De Ligt. Często kiedy Piotrek widział, że Lorenzo zostaje do rozegrania piłki niżej, jak już wspomniałem wcześniej, polski pomocnik szedł do skrzydła i był też opcją do gry między formacjami. Tutaj ściągając De Ligta dość wysoko, kreuje wolne pole dla Milika i Insigne, którzy ruszają od razu do przodu. Naciskany przez dwójkę zawodników Piotrek oddaje piłkę do Diego Demme, który zagrywa z pierwszej piłki właśnie w tę przestrzeń. Zauważyłem, że w pierwszej połowie częściej Polak schodził na skrzydło dość wysoko i szeroko, natomiast w drugiej części e, zostawał w środku oraz sama gra Napoli bardziej rozłożyła się na obie flanki, ponieważ w pierwszej połowie znacznie więcej akcji przeprowadzanych było lewym skrzydłem. Tutaj przykład sytuacji, gdzie Piotrek zostaje w środku, a akcję oskrzydla lewy obrońca Mario Rui. Kolejne potwierdzenie częstszej gry bliżej środka boiska. Zielu podaje z pierwszej piłki do środka i rusza od razu w wolne pole. Niestety Fabian Ruiz nie zagrał zwrotnej futbolówki natychmiastowo, lecz czekał i ją stracił. Ciekawostką jest to, że przy ataku Napoli prawą flanką często Zieliński zostaje na szesnastym metrze, na przykład na strzał z dystansu, ale w akcji bramkowej tego nie zrobił. Przy strzale Insigne poszedł za piłką jak rasowy napastnik, Cuadrado pokazał, że dużo mniej daje Juventusowi w obronie i nie pokrył Polaka. A Piotrek skorzystał z niepewnego wybicia piłki Szczęsnego i właśnie wyprzedzając Cuadrado dobija piłkę, zdobywając gola na jeden zero. Zwieńczenie znakomitego występu. Zostaw proszę subskrypcję z dzwonkiem, aby nie przegapić żadnej analizy. Proszę też o łapkę w górę dla zasięgu materiału. Bardzo dziękuję za wysłuchanie do końca tego materiału. Proszę zostaw komentarz, którego zawodnika chciałbyś, abym przeanalizował z drużyny Atletico Madryt, ponieważ w sobotę są derby Madrytu i jeśli nie padnie dużo bramek, to zrobię indywidualną analizę piłkarza. Dzięki i do usłyszenia.